Powiem dzisiaj parę słów na temat służby Nowego Przymierza, służby w Nowym Przymierzu. Ale zanim e, zacznę, krótko się pomodlę. Panie, Ojcze i Stwórco, proszę Ciebie w tym momencie o to, abyś, Panie, mi dał siłę, abyś mi dał mądrość przez Twego Ducha Świętego, aby moje słowa, Panie, aby wszystko, co powiem, Tobie się podobały i było na Twoją chwałę. Pobłogosław na ten czas i całe dzisiejsze nabożeństwo. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Zacznijmy od przeczytania drugiego listu do Koryntian, trzeci rozdział. Całego nie będziemy czytać. Drugi list Pawła do Koryntian, trzeci rozdział, od trzeciego wiersza. Wiadomo przecież, że jesteście listem Chrystusowym, sporządzonym przez nasze usługiwanie, napisanym nie atramentem, ale duchem Boga żywego. Nie na tablicach kamiennych, lecz na tablicach serc ludzkich. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu, nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Jeśli tedy służba śmierci wyryta literami na tablicach kamiennych taką miała chwałę, że synowie izraelscy nie mogli patrzeć na oblicze Mojżesza z powodu przemijającej wszak jasności oblicza jego, czy niedaleko więcej chwały mieć będzie służba ducha? Jeśli bowiem służba potępienia ma chwałę, daleko więcej obfituje w chwałę służba sprawiedliwości. Albowiem to, co niegdyś miało chwałę, teraz nie ma chwały z powodu chwały, która tamtą przewyższa. Jeśli bowiem chwałę miało to, co przemija, daleko więcej jaśnieje w chwale to, co trwa. Fragment ten listu Pawła do Koryntian między innymi mówi o dwóch służbach. Mówi o służbie w Starym Przymierzu oraz o służbie w Nowym Przymierzu. Paweł oznajmia Koryntianom, że są, że są już ludźmi Nowego Przymierza, ponieważ Duch Święty zapisał w ich sercach prawo i oni się zrodzili z Ducha Świętego. Ich serce zostało przeobrażone w nową istotę, w nowe stworzenie. Przeciwieństwem tego znowu jest prawo zapisane na tablicach kamiennych. Jedną z cech Nowego Przymierza jest to, że prawo wymalowane w naszych sercach jest wyłącznie ingerencją Boga, że nasza cała zdolność, nasze zamiary, działania pochodzą z inspiracji Ducha Świętego. Następnie Paweł dodaje, że prócz te, tego prawa wypisanego w naszych sercach, że prócz tej wiary, tego przeobrażenia, automatycznie jesteśmy powołani do służby. Służbę tą Paweł nazywa służbą Nowego Przymierza. Służba ta nie jest z litery, lecz z ducha. W tej służbie Bóg nas prowadzi, Bóg nam wytycza ścieżki, daje nam poznawać siebie, swoją wolę, daje nam ogromny przywilej służenia Mu i brania udziału w Jego wielkim planie. Wspominałem już kiedyś o tym, że człowiek sam z siebie nie może nic dodać do tego Bożego planu, nic nie może, mm, nie może uczynić swojej służby bardziej owocną czy lepszą, nie może ingerować i zmieniać plany Boga, Jego postanowień. To, co nam zostaje, to tylko brać w tym udział i być Bogu posłuszni i wierni. Ktoś może pomyśleć, że jeżeli Bóg wszystko kontroluje i Bóg ma nad wszystkim władzę i doprowadzi to i tak do swojego celu, to po co mamy brać w tym udział? Przecież my jeszcze możemy wszystko zepsuć, nie? Ale przeczytajmy jeszcze raz, od trzeciego do szóstego, ten sam fragment. Wiadomo przecież, że jesteście listem Chrystusowym, sporządzonym przez nasze usługiwanie, napisanym nie atramentem, ale duchem Boga żywego, nie na tablicach kamiennych, lecz na tablicach serc ludzkich. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu, nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Zauważmy, że Paweł łączy nawrócenie i służbę w jedno. Że jeśli ktoś się narodził z ducha, ten od razu wchodzi na nową drogę, na duchową ścieżkę i automatycznie staje się sługą Boga. Na tej drodze no, nie powinno być i nie ma miejsca na nas samych, bo ta nowa duchowa droga oznacza, że zrzuciliśmy z siebie starego człowieka. Że wszystko to, co stare, przeminęło. I wtedy Pan powinien wypełnić całe nasze życie. Powinniśmy Mu służyć z całego serca. Dwa fragmenty znalazłem w liście do Rzymian, które opisują tą sytuację. To, co, to, co chcę powiedzieć. List do Rzymian siedem sześć, które mówią chyba o tym samym, co ja wam teraz mówię. Lecz teraz zostaliśmy uwolnieni od zakonu, gdy umarliśmy temu, przez co byliśmy opanowani, tak iż służymy w nowości ducha, a nie według przestarzałej litery. I jeszcze dwanaście jeden listu do Rzymian.
Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. Stare życie przeminęło, a my, my winniśmy oddawać Bogu chwałę i cześć w duchu i w prawdzie. Tak jak już powiedziałem, nic Bogu nie możemy dać, bo tak naprawdę nawet nie możemy pół łokcia dodać do własnego wzrostu, ale z Bogiem i w mocy Jego ducha możemy wszystko uczynić, wszystko to, co Bóg od nas wymaga. Służba Boża to jest też część łaski Bożej. Miłość Boga objawiła się w Jego Synu, w Panu Jezusie Chrystusie, abyśmy dostąpili odpuszczenia grzechów i zmartwychwstania do życia wiecznego. Ale póki żyjemy tutaj na ziemi, wolą Bożą jest, abyśmy Mu służyli w nowości ducha. Abyśmy dali się prowadzić Duchem Świętym, abyśmy Go nie zasmucali, nie gasili Go i nie byli oporni na Jego głos. Biblia pełna jest przykładów służby dla Pana. Tak naprawdę Biblia jest księgą, która opisuje historię sług Bożych. I jak wiemy, wszyscy słudzy, prócz jednego, potykali się, wszyscy upadali, grzeszyli. Ale póki byli wierni Panu, łaskawa ręka Pańska zawsze czuwała nad nimi. W Biblii natomiast mamy ten jeden przykład tej jednej osoby, która okazała się wiernym sługą, yy, która okazała się ideałem sługi, wzorem sługi. Izajasz w czterdziestym drugim rozdziale prorokował o tym słudze. Księga Izajasza, czterdziesty drugi rozdział, od jeden do dziewięciu. Oto sługa mój, którego popieram, mój wybrany, którego ukochała moja dusza. Natchnąłem go moim duchem, aby nadał narodom prawo. Nie będzie krzyczał ani wołał, ani nie wyda na zewnątrz swojego głosu. Trzciny nadłamanej nie dołamie, ani knota gasnącego nie dogasi. Ludom ogłosi prawo. Nie upadnie na duchu, ani się nie złamie, dopóki nie utrwali prawa na ziemi, a jego nauki wyczekują wyspy. Tak powiedział Bóg. Pan, który stworzył niebo i je rozpostarł, rozciągnął ziemię wraz z jej płodami, daje na nie ludziom tchnienie, a dech życiowy tym, którzy po niej chodzą. Ja, Pan, powołałem Cię w sprawiedliwości i ująłem Cię za rękę. Strzegę Cię i uczynię Cię pośrednikiem przymierza z ludem, światłością dla narodów, abyś otworzył ślepym oczy, wyprowadził więźniów z zamknięcia.
Z więzienia tych, którzy siedzą w ciemności. Ja, Pan, a takie jest moje imię. Nie oddam mojej czci nikomu, ani mojej chwały bałwanom. Oto wydarzenia dawniejsze już się dokonały, a to, co ma nastać, zwiastuję. Zanim zacznie kiełkować, opowiem je wam. Izajasz prorokuje tutaj o słudze, o osobie, która stała się centralną, centralną postacią Nowego Testamentu. Sługa ten dokładniej opisany jest w pięćdziesiątym trzecim rozdziale Izajasza. Nie będę go teraz cały czytać, ale to, co najbardziej wysuwa się na pierwszy plan, to yy, pokora tego sługi. Pokora, uniżoność i, i to, że Pan Jezus no, dał się całkowicie kierować przez swego Ojca. Całkowicie był mu oddany. Dlatego uważam, że każdy, kto chce służyć Panu, musi się przede wszystkim ubrać w pokorę. Kiedy jesteśmy w nią ubrani, wtedy nasza cielesność, nasza, nasza pożądliwość, nasza pycha wtedy no, nie ma miejsca i przystępu do nas. Pan Jezus na samym początku swojej służby, będąc kuszonym przez diabła na pustyni, powiedział słowa, które powinny się wyryć chyba każdemu z nas w sercu, albowiem napisano: Panu Bogu swemu oddawać będziesz pokłon i tylko Jemu będziesz służył. To są dość proste słowa, ale nie od razu one do mnie trafiły. Kiedy Pan przyprowadził mnie tutaj do zboru, wiele rzeczy jeszcze nie rozumiałem i wiele było przede mną zakryte. Właśnie w kontekście służby nie rozumiałem, że służyć Bogu to to nie jest, że służba nie polega na jakimś dodatkowym zajęciu raz w niedzielę czy parę razy w tygodniu. Że służba nie jest jednorazowa, ale że służba to powinien być styl naszego życia. Że służba to powinna być celem naszego życia, sensem naszego życia, powinna nadawać pewien smak naszemu życiu. Że będąc niewolnikiem Boga, wtedy tak naprawdę człowiek czuje się wolny. Wtedy człowiek naprawdę się czuje wolny, bo jest wtedy uwolniony od samego siebie, od swojego ego, od, yy, od wszystkich yy, pożądliwości, no od całego tego brudnego świata.
Chodzi mi o to, że poświęcając czas, yy, środki, życie Bogu, wtedy możemy być pewni, że żyjemy dla Boga i że idziemy w dobrym kierunku. Problem u każdego człowieka jest taki, że chce żyć według ciała. Nawet jeśli duch jest czasami ochoczy, to ciało jest mdłe, jak mówi Pismo. Tak naprawdę e, każdy z nas prowadzi jakiś wewnętrzny bój e, z własną pożądliwością, z, może z pychą, z jakimś grzechem. Każdy na pewno coś takiego ma. Jedynym lekarstwem na to jest Jezus Chrystus i całkowite Mu poddanie się. Choć to bardzo łatwo się mówi, ale ciężko to zastosować w życiu. No ale nie ma innej drogi, jak tylko Chrystus. Nie można żyć połowicznie, być rozdwojonym, bo tylko to przyniesie gorycz i kolejne upadki. A ja to też znam po sobie. Pan Jezus też o tym mówi bardzo obrazowo w Ewangelii Łukasza, rozdział szesnasty, o tym rozdwojeniu duszy. szesnaście trzynaście. Żaden sługa nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Krótko mówiąc, nie można być jednocześnie sługą Bożym i sługą tego świata. Dla Jezusa priorytetem i jedynym celem w życiu było to, żeby imię Jego Ojca było uwielbione, żeby uwielbić Jego imię. Pragnął, aby, Jego, aby imię Jego Ojca było uwielbione. Tak naprawdę ostatecznym celem naszego życia tu i w wieczności jest to samo, żeby służyć Bogu i żeby Jego imię było uwielbione. Żeby żyć dla Niego z dziękczynieniem. Księga Objawienia mówi nam o tym w dwudziestym drugim rozdziale. Uczy nas, co będzie się działo na tej nowej ziemi, w Nowym Jeruzalem. I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Na środku ulicy jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące dwanaście razy, wydające co miesiąc swój owoc, a liście drzewa służą do uzdrawiania narodów. I nie będzie już nic przeklętego, będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy jego służyć mu będą i oglądać będą jego oblicze, a imię jego będzie na ich czołach. I nocy już nie będzie i nie będą już potrzebowali światła, lampy ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie im świecił i panować będzie na wieki wieków.
Wierzę, że Bóg ma dla każdego z nas jakiś cel, jakiś plan, jakieś zadanie tutaj na ziemi, które musimy spełnić, które musimy wypełnić, dokończyć. Ale wierzę też w to, że Bóg nie nakłada na nasze barki niczego takiego, czego byśmy nie potrafili udźwignąć. A jeżeli sobie z czymś nie radzimy, zawsze mamy orędownika w niebie, który z nami ochoczo dźwiga jarzmo, który nam zawsze służy pomocą, nigdy nas nie odrzuca, a jego drzwi zawsze są otwarte do nas. Biblia jest też, no tu może posłużyłem się takim słowem, które niezbyt będzie pasować, ale Biblia moim zdaniem jest też poradnikiem, jeśli chodzi o, o to, jak mamy służyć Bogu. Mówi też o rodzajach służb. Nie będę o tym wiele dzisiaj mówił, jakie są służby, bo to już ostatnio było tutaj bardzo wiele powiedziane na szkółkach i kazaniach. Chcę dzisiaj tylko powiedzieć, czym powinna być dla nas służba i z jakiej perspektywy mamy na nią patrzeć. Powiem tylko tyle, że Bogu służyć powinniśmy tak, jak Bóg nas do tego powołał. Powinniśmy wykorzystywać czas, okoliczności, miejsca, nasze dary, środki, wszystko to, co dostaliśmy od Pana. Przede wszystkim musimy być czujni, w każdej chwili czujni na Jego głos, na Jego wołanie. Dlatego nieodzownymi narzędziami, w jakie nas Bóg do tego wyposażył, jest modlitwa i Słowo Boże, bez których, no, kiedy zaniedbujemy oba te składniki, no, stajemy się bezowocni. I tu znowu Pan Jezus jest najlepszym przykładem, jest tym ideałem, wzorem sługi. Jego życie też cechowało, jego cechowało życie modlitewne. Jego cechowało, jego cechą była modlitwa. Jego domeną była modlitwa i, i w tym aspekcie też Pan Jezus jest dla nas przykładem. My się tylko możemy zbliżać do tego wzoru. A uważam, że modlitwa jest też rodzajem służby Bożej. Modlitwa, jak i Słowo Pańskie. Wiele razy w Ewangeliach jest napisane, chyba w co drugim czy trzecim rozdziale, jak Pan Jezus się udaje na odludne miejsce i się modli. Ja wiele razy czytałem Ewangelię, ale dopiero po dłuższym czasie dotarło do mnie, ile razy, to, ile razy pisze o tym, co Pan Jezus zrobił w wolnych chwilach. Przeważnie o modlitwie jest napisane pod koniec, czy na początku rozdziału i zawsze mi to umykało. Zawsze szukałem tego, co jest na środku, szukałem tego głównego jakby tekstu. A to, że Pan Jezus udał się potem na modlitwę, to to mi zawsze umknęło. No, nie zwracałem na to uwagi. A myślę, że tu jest najlepszy wzór, najlepszy przykład, ideał tego, jak można Panu Bogu służyć w modlitwie. Bo bez modlitwy służba się może stać nawet niemożliwa. Chciałbym teraz przeczytać Ewangelię Jana, piętnasty rozdział.
Od dwunastego do szesnastego wersetu. Takie jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Większej miłości nikt nie ma nad te, jak gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. Jesteście przyjaciółmi moimi, jeśli czynić będziecie, co wam nakazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Lecz nazwałem was przyjaciółmi, bo wszystko, co słyszałem od Ojca mojego, oznajmiłem wam. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali. I aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. Będąc sługami Chrystusa, będąc niewolnikami Bożymi, automatycznie stajemy się Jego przyjaciółmi, Jego dziećmi. Troszeczkę to brzmi paradoksalnie, zwłaszcza dla, dla ludzi z tego świata, ale taka jest prawda, że służba Boża, służba Bogu jest nieporównywalnie większa niż służba człowiekowi czy samemu siebie. I nie mówię tutaj o tym, że nie mamy służyć człowiekowi. Przeważnie komuś służymy, czy to pracodawcy, czy, czy yy, małżonkowi, czy braciom w zborze. Ale mówię tutaj o pewnej grupie osób, dla których służba innemu człowiekowi służy jakby karmieniu jego własnej pychy, bo chcą się przypodobać innym ludziom. Dlatego służąc Panu stajemy się Jego niewolnikami, a zarazem przyjaciółmi. Niewolnik tego świata, niewolnik samego siebie nie wie nic o zamiarach swojego Pana, jak Pan Jezus yy, powiedział z tego fragmentu, co przed chwilą czytaliśmy. Niewolnik Boży zna wolę Pana, bo wszystko, co jest nam potrzebne, aby wiedzieć, Bóg objawił nam przez swojego Syna. Niewolnik ze świata yy, nie wie, jaką otrzyma nagrodę, nawet nie jest pewny swojej nagrody. A jeśli otrzyma nagrodę, jego nagroda jest ulotna. My jesteśmy pewni życia wiecznego i wszelkich obietnic z nim związanych. Niewolnik ze świata nie zawsze może liczyć na pomoc Bożą. Nasz Pan jest zawsze z nami i wie lepiej, czego nam potrzeba, czego my potrzebujemy. Służba Boża to jest zaszczyt, to jest przywilej, ale to jest też sens naszego życia. Powinien być sensem naszego życia. I dlatego powinniśmy się badać, doświadczać i sprawdzać, sprawdzać, sprawdzać samych siebie w duchu i pytać siebie i zadawać sobie pytania na każdym kroku, czy to, co teraz robię, podoba się Bogu?
Czy to, co teraz robię, uwielbia Jego imię i jest Bożą wolą? Czy służę Bogu z całego serca? I chyba najważniejsze pytanie, jakie możemy sobie zadać, czy chcę jeszcze brać udział w tym Bożym planie? Amen.